A w górach popatrz, taki śnieg. Co to się to robiło?
Aj, ty leniu, ty. Wiedziałam, że tak będzie.
Leń jest trochę, wiesz co, ale powiem ci, wiesz co, że on ma godziny, ale wieczorem Wacek przyszedł dopiero po 7, a to padało chwilami, no, ale nie chciał przyjść, wiesz.
Pokaż ten łysy brzuszek. No. Tak się trzeba bawić. <laughs> Śliczny koteczek.
No. I co, i robisz mu, tak?
No, nagrywam film. A jejku, jaki cudny kotek.
Śliczny.
No, śliczny. Śliczny koteczek. <laughs> No, teraz jakiś